Cześć, to ja, Nosorożec.
My journey only begins.
Wracam sobie dzisiaj do ciebie po miesięcznej przerwie. Może nie do końca miesięcznej, może prawie miesięcznej, ale czuję się jak po miesiącu przerwy.
Who questions my ability?
Dlaczego dopiero teraz? <coughs> Już wiesz. Już wiesz dlaczego. I jeszcze mnie trzyma, ale ja już bym chciał coś nagrywać.
Adapt to all situations.
Ja chciałbym po prostu sobie być tutaj na tym YouTubie z tobą już. I nie mogę. Bo mi nic nie daje. W sensie wszystko przeciwko mnie.
Minions have spawned.
<coughs> No cóż, ale my damy radę. Nawet jak będą samochody jeździły przy mikrofonie. Nie wiem, jak to będzie z tą grą tutaj. Bo uparłem się, żeby zagrać małpkę, to oczywiście wszystko potoczyło się tak, że normalnie bym jej nie piknął, gdybym <coughs> na siłę nie chciał nią grać. Mam Teemo na topie z Ignite'em. Mam Mastera i w przeciwnym teamie. Mam bardzo dużo tutaj przygód mnie czeka.
Bring me a real challenge.
Jak się czujesz? Mam nadzieję, że ty nie chorowałeś albo nie chorowałaś. I że jakoś sobie radzicie w życiu. I że nie zapomnieliście o starym nosorożcu, który wróci teraz na YouTube, otworzy portal i będzie chciał być częścią integralną, nietoksycznej części społeczności Ligi Legend.
Never settle for second.
O, straciłem tego CS-a, to boli, no wiadomo.
My place is at the top.
On ma teraz drugi poziom. Także to są uroki grania na zasięgową postać na początku, że ona na siłę chce cię męczyć i teraz jest otwarta na ganki, ale to się prędko nie wydarzy, wiadomo, bo tak to wszystko działa.
Every mistake is my place is at the top.
O Jezu, to nawet moje Q blokuje. Będzie to boleć mnie.
A summoner has disconnected.
Także muszę mieć jeszcze moje W,
Summoner has reconnected.
żeby być w stanie się z nim tutaj wytradować, bo on wtedy będzie robił Q w mojego klona. Także jeszcze chwilowo czekamy.
Who questions my ability?
I teraz będziemy próbować. Aha, teraz ja trafiłem w ogóle chyba w miniona zamiast niego.
Every mistake.
Dużo minionów, dobra.
No dobra, zrobił blinda teraz. Co oznacza, że jest martwy.
Show me the path.
No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jak macie unlucky matchup, to musicie po prostu szukać okazji, myśleć o tym, czy jest jakiś skill, który wam zagraża, czy możecie go jakoś wybejtować. <coughs> Nie jestem w stanie go spuszować chyba. Chociaż on ma tego Ignite'a, kurde, powinienem go
Never settle for second.
puszować. Głupi jestem, że się bałem tego zrobić. Teraz dałem mu trochę czasu. No przyjść. <coughs> Przepraszam. Musicie mi to wybaczyć, ale naprawdę to jest okropieństwo i trzyma mnie. Ale ja już chcę tu być. Z wami.
An enemy has been slain.
Dobra, poczekajmy jeszcze na jedną brzytwę, bo nam się przyda, żeby tego chomika tam zarżnąć za to, co on nam chce zrobić. Trutką.
Bring me a real challenge.
Dobra, to będzie taki, wiecie, Lethality Wukong, którego zamierzenie będzie takie, żeby się wbić w AD carry i go wybombić na strzał z jednego ulta.
My journey's only beginning.
Ta postać, ten pick jest bardzo przyjemny na niskich dywizjach. Do golda bardzo spokojnie się nim gra. <coughs> Już na drugim, trzecim poziomie jesteście w stanie kogoś zabić, z tym, że no tutaj mamy trochę unlucky matchup w tym wypadku, więc musiałem zagrać trochę takie, jak to się brzydko mówi,
Show me the path.
pussy play. Czy on jest teraz w kamuflażu, czy po prostu sobie gdzieś poszedł?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
O, ja mam szóstkę, ma piątkę, dobra, to teraz będzie trzeba to wykorzystać. Zobacz, niech on przyjdzie tutaj i dostanie teraz tak. No, pluj mnie ten blind.
Put me to the test.
You have slain an enemy.
Właśnie to jest to pikowanie Teemo, że ludzie pikują go, bo o, mam zasięg, będę wszystkich kontrolował, nikt nie podejdzie do mnie, ale tak naprawdę ta postać wymusza od was granie agresji na początku, ekspozycję, w sensie wy się eksponujecie na ganki.
No a później dzieją się rzeczy.
My blade
Jak widać. To jest zamiana pików i teraz nastąpiła.
Bring me a real challenge.
No cóż, let's take it. A Kalka to raczej nie jest taki pain in the ass jak Teemo, więc no jeśli jest taka odważna, ma 2 kile przed 19 CS-em, no to faktycznie jest odważna.
Who questions my ability?
Zaraz będzie, o Teemo, czemu go tak sfidowałeś?
I got this.
Nie rzuciłaś nawet Q we mnie? Czemu tak? Ale bardzo szybko weszła w ten swój shroud.
You got it.
Dobra. Długi jest strasznie ten shroud. Mały cooldown. A teraz mogę podejść, czy nie? O, teraz ona będzie biegać, no tak. Ona będzie biegać, aż jej się shroud zregeneruje chyba.
Killing spree.
Who questions my ability?
Albo i nie.
An enemy has been slain.
Ja jestem takim cycuchem, że ja często klikam w miniony, może dlatego, że jestem chory i mam kaszel. Jakbym tak klikał od razu w nią, to
Never settle.
An ally has been slain.
może powinienem grać tym pikiem. To jest taki kurde cheese'owy pik strasznie na topa.
An enemy has been slain.
Show me the path.
Dobra, co my tutaj mamy pierwszy, bo to nas chyba interesowało. I chyba tak zrobię. Snowballujemy sobie małpkę.
Bring me a real challenge.
Do bardzo małej ilości CS-ów, ale spokojnie. To wystarczy. Do golda to wystarczy. Bardzo, <laughs> bardzo wystarczy. Do golda.
Adapt to all situations.
W goldzie to ty musisz tylko pozabijać i później wykorzystać przewagę, nie oddać tego. Okej, kaleczko, okej.
You got My place is at the top.
Mam nadzieję, że Teemo jest zadowolony ze swapa. Że wszyscy są u was zadowoleni ze swapa.
My journey's only beginning.
Że się państwo <laughs> świetnie bawią. No i nie ma jej. I teraz jest taki, kurde, taki freeze z mojej strony, bo widzę, że ona nie robi żadnej presji, nic się nie dzieje. To po prostu chcę, żeby traciła. O, dobra, już ich widzę. O, zobacz, ale jaki gangbang tam zrobili, tak nie, nie będzie takiego życia, wszyscy.
That all they've got?
An ally has been slain.
No mina na Yasuo.
An enemy has been slain.
Dobra, weźmy turet.
Wuju style.
Tak speeda sobie zwiększyłem przy użyciu E.
I got this.
No i puszujemy
Team has destroyed a turret.
pierwszego tureciara.
Killing spree.
Jestem w stanie to zrobić? Nie, no co ja sobie wyobrażam.
Adapt to all situations.
Double kill.
No to idziemy dalej.
Put me to the test. Is that all they've got?
An enemy has been slain.
Ciekawe, czy on jest silny. Przecież ja wiem, że on nie jest silny. Ja jestem silny. Dlatego zapraszam pana tutaj. Po spuszowaniu linii.
Your team has destroyed a turret.
Zapraszam na małe Danse Macabre. Idź sobie stąd. Super. Super, Shyvana. Super. Gratulacje. Świetna akcja. Niesamowite. Jezu, jak ja nie lubię takich ludzi.
My journey's only beginning.
Who questions my ability?
Dobra, ale przyjdzie ktoś tu ogólnie, czy będziemy tak puszować sobie inhibitory?
Just try to stop me.
Chyba będziemy puszować inhibitory.
Never settle for second.
Idziemy po itemy.
Your team has destroyed a turret.
Bo to jest chyba już nasza giereczka w tym momencie.
Every mistake is a lesson.
Jakby nie da się tego ukryć. Please report as Rezreal. Rezreal.
My place is at the top.
Cholera.
Bring me a real challenge.
A ludzie nie chcą wyjść z tej dywizji z jakiegoś powodu. O. Gruchę tutaj ktoś zostawił, na szczęście to się trochę podleczy.
You got it.
Będę szczęśliwszą małpką.
Who questions my ability?
O Jezu, jaki on został zniszczony.
Show me the path.
Troszkę bardzo. Ach, ten Teemo.
Enemy has been slain.
Powinienem zagrać w brązie Teemo i trochę obronić.
All situations.
Jakby obronić dobre imię tej postaci, jeśli można w ogóle powiedzieć, że coś takiego istnieje.
You got it. Every mistake is a lesson.
To głównie chodzi o to, żeby on tego blinda zużył i już wtedy jest wszystko fajnie. Wtedy wszystko nagle robi się kolorowe.
My place is at the top.
Przewagą w jego strategii jest to, że on się cały czas odradza. Co ona takiego <laughs> laga złapała nagle potem. Dobra, wiecie co, odwrócimy się. Okej.
Show me a real challenge.
<laughs> No chodź tu. Co? Idiot z back game.
Never settle for second.
Co tu się dzieje? Te dywizje są wspaniałe. To jest naprawdę taka piękna kraina takiej komedii.
Team has destroyed a turret.
Wuju style.
O, no stracę ceski, kurde.
Been waiting for this.
Go end, please. No to co mnie straszysz?
Put me to the test.
Your team I suggest you run.
Łopa! Łopa! Ogólnie jak ulta używacie, to jesteście szybsi chyba. Jeśli dobrze pamiętam. Tak, 15% movement speeda. I jeszcze później wchodzi 10% per second over duration, także czasem warto.
Been slain.
O Jezu.
Every
To się nazywa sfrustrowany Polak. To jest Polak, który naprawdę, ta gra dla niego jest życiem. On nie jest w stanie wyrazić tej frustracji, która w nim drzemie. Tego potwora, którego w sobie obudził. Nie jest w stanie go ujarzmić.
Show me the path.
Dobra, idziemy pograć jeszcze. Jest 18 minuta, więc...
Wuju style.
Cześć!
Legendary.
O, trafił mnie, zobacz. Skuba jest, on dobry jest, on jednak dlatego tego potwora nie może ujarzmić, bo on wie, że on jest dobrym graczem. Dobra, wiem, idź sobie.
I suggest you run. I want to savor this. I suggest you run.
Ten tu wleciał na ulcie, poprawiać swoje staty życia. Dobra, moi drodzy, to chyba będzie tyle z tej giereczki. Co wam mogę powiedzieć? No, ja ogólnie małpkę wam polecam na topa, bo jest przyjemna. Jak do golda chcecie sobie wejść, to jest fajne, bo praktycznie każdy matchup można szybko wygrać. Z tego względu, że małpa ma taką śmieszną mechanikę. Czyli wbijasz się i wychodzisz, wbijasz się i wychodzisz. Robisz tak ze 2-3 razy, później ktoś ma low HP, jak się wbijesz kolejny raz, to jest martwy. No i tak sobie snowballujesz. Jeden killek, drugi killek, piąty killek. Później sobie idziesz na inną linię, używasz ulta ze 2 razy i wszystko się nagle wygrywa. Wszystko jest bardzo proste, wszystko jest bardzo słodkie. Ja bardzo polecam. Ale walczą, nie? Walczą, kurde, bronią. Dobra, chodź tu. Dziękuję bardzo i żegnam się z wami. Do zobaczenia na streamkach, bo już próbuję wrócić na YouTube teraz do was. Także cześć!